I rękawiczki nosić.
Pan rękawiczki sobie zakłada.
Rękawiczki, żeby rączki nie obmarzć.
Jest to najstarsza część dzielnicy Kalinowszczyzna, część dzielnicy traktowana przez pozostałych mieszkańców Lublina jako miejsce niebezpieczne. Mamy dużo terenu zielonego, ale tak spoza dzielnicy niewielu jest tutaj spacerujących. Organizuję tą społeczność lokalną poprzez aktywizowanie właśnie mieszkańców, poprzez podejmowanie wspólnych działań. Odbywają się cykliczne spotkania z mieszkańcami. Dzisiejsze spotkanie i te osoby, które spotkaliśmy, to takie liderki w tej społeczności. To z nimi udało mi się nawiązać taki szybki kontakt i zaszczepić ich działaniem.
Ciasto, jakieś słodkości, nie wiem, jakiś opłatek trzeba będzie zorganizować, może naszego księdza zaprosić.
Dzisiaj obgadywaliśmy y, propozycję, żeby zorganizować w grudniu Wigilię na Słomianym Rynku. Pomyśleliśmy, że może w zimie, kiedy jest biało, kiedy wszyscy siedzą w domu, to może znaleźlibyśmy czas, żeby się wspólnie zorganizować, zebrać i zrobić sobie taką krótką, drobną Wigilię, żeby można było złożyć sobie życzenia z mieszkańcami i mieszkańcy sami między sobą. Na Wigilię będziemy grzać się przy ognisku.
No, to suchego drzewa trzeba naszykować.
Jesteśmy bardzo zorganizowaną społecznością, dlatego że się znamy. Bardzo często sobie pomagamy w różnych sytuacjach. Często razem też spędzamy wolny czas. Planujemy Wigilię dla naszej ulicy. To nie jest pierwsze spotkanie. Poprzednie nasze spotkanie to było piknik mieszkańców zorganizowane pierwsze w Lublinie. Jak zaowocował? No mamy nadzieję, że dopiero zaowocuje jeszcze, bo to było nie tak dawno i mamy nadzieję, że dopiero to zaowocuje, że po prostu będziemy coraz to częściej coś organizować wspólnie. Więzi sąsiedzkie zostały zacieśnione, że tak powiem.
Mamy organizowane takie spotkania nasze, grupowe, społecznościowe naszej ulicy Towarowej, które dotyczą właśnie, co możemy tutaj zrobić dla naszej ulicy, jak możemy y, ubarwić ją troszeczkę, żeby nie była taka szara i brzydka, jaka była. Próbujemy właśnie zmienić coś na naszej ulicy, że, żeby było weselej. Organizowaliśmy festyn, taki Dzień Sąsiada po raz pierwszy w Lublinie. Był taki festyn przez nas zorganizowany, przez mieszkańców. Część mieszkańców naszej ulicy zaangażowała się w to bardzo aktywnie. Co to zmieniło? No na pewno troszeczkę jest inny światopogląd na naszą ulicę, że troszeczkę tutaj jednak coś się dzieje, coś się zmienia. Ja się tu czuję bezpiecznie i czuję się tu dobrze.
Piknik. Po prostu ludzie zdziwili się, że w ogóle coś takiego robimy, że ktoś wyszedł z taką inicjatywą, dlatego że sama instytucja jako M O P R jest odbierana jako instytucja dająca pieniądze. Mam dwadzieścia trzy lata, mimo tego, że mam mało czasu, mam swoje dzieci, to angażuję się. To jest fajne po prostu, że można jakoś współżyć z ludźmi, coś razem tworzyć. To był nie tylko piknik, bo z panią Brygidą organizowałyśmy i sprzątanie świata, też z pobliską tutaj szkołą podstawową.
Wchodzenie w układy, w relacje z mieszkańcami społeczności, w której pracuję, w której wdrażam model organizowania społeczności lokalnej, jest właśnie elementem tym organizowania tej społeczności. Rozmowa z tymi ludźmi, podtrzymywanie kontaktów, zdobywanie zaufania. Metoda środowiskowa, ona dotychczas była odsunięta na bok, była pomijana. Zapraszam po prostu, informuję już w tym momencie, żeby wziąć ten dzień pod uwagę. To będzie godzina osiemnasta. To szkolenie pilotażowe i to wdrażanie organizowania społeczności lokalnej umożliwia pójście do wykorzystania tej metody środowiskowej, bo te relacje, jakie się zawiązują między pracownikami a mieszkańcami, one już inaczej wyglądają, są bardziej otwarte, mieszkańcy bardziej śmielej mówią, nie przychodzą tylko po to, żeby złożyć podanie o zasiłek, o udzielenie pomocy, ale zaczepiają na ulicy, co słychać.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.